Siemanko, siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Boże, jak ja się stęskniłam za nagrywaniem. Zosia chyba też się stęskniła za nagrywaniem. Zaczęła machać ogonkiem, chyba chciała się przywitać. Także dzień dobry, nie pokazywałam Zosi już od dłuższego czasu. Czołgasz się tutaj do mnie. <laughs> Boże, jak ja się cieszę, że powolutku, bo jeszcze nie wróciłam do siebie, ale powoli wracam do siebie. Myślałam, że nastąpi to szybciej, dlatego że trochę lepiej się poczułam kilka dni temu, a potem masakra. Ogólnie to kilka dni temu, no 10, nie więcej, prawie 2 tygodnie temu miałam zabieg usunięcia zębów mądrości i znoszę to gorzej, niż się spodziewałam. Ale o dobra, opowiem wam o tym więcej, dlatego że nie chcę dzisiaj narzekać i pomyślałam, że chcę zrobić dziś dla siebie coś dobrego, coś miłego, coś takiego, żeby po prostu poczuć się troszeczkę rozpieszczona. No i najpierw myślałam, że pojadę na jakąś wycieczkę, może nawet na noc gdzieś, ale z drugiej strony trochę jestem zbyt słaba, dlatego że ja od wielu dni nie wychodziłam z domu. Więc stanęło na tym, że jedziemy na zakupy. Ostatnio widziałam jakieś takie wyprzedaże na ulicy niedaleko mnie, takie trochę jakby uliczne, nie do końca wiem, czego się spodziewać, bo tylko mi to mignęło, jak jechałam na skuterze. Więc mam nadzieję, że uda mi się coś ładnego znaleźć dla siebie, a potem, jeżeli nie pokrzyżują mi się plany, albo inaczej, jeżeli po prostu mi się nie zmienią plany, to robię porządki w domu. Bo co prawda mam sprzątanie w domu, ale nie do końca jestem zadowolona z tego, jak mi tutaj sprzątają, więc po kilku dniach siedzenia w domu to da mi taki odpoczynek psychiczny. Także kochani, zapraszam Was, zobaczmy, co uda nam się znaleźć na wyprzedażach balijskich na ulicy. Pierwsze miejsce, do którego podjechałam, dziś prawdopodobnie tylko 2 miejsca odwiedzimy. A tu takie małe stoisko, taki mały sklepik. Nie jestem pewna, czy to są rzeczy używane, ale tak mi się wydaje, bo zobaczcie, po jednej sztuce są tylko rzeczy. Więc będę miała tutaj sporo szukania. Widzę już na początek, że dobre jakościowo są rzeczy. To jest chyba len, jeżeli się nie mylę. No ciekawa jestem, ciekawa jestem, co uda mi się dzisiaj znaleźć. Hi! Pierwsze zakupy nie do końca udane. Kupiłam tylko jedną rzecz, kupiłam shorty. No ale <laughs> nie poddajemy się. Może jeszcze uda mi się coś ładnego znaleźć. Chcę dzisiaj kupić sobie ładne ubrania. Chcę się poczuć dzisiaj pięknie po 10 dniach leżenia w łóżku. Tutaj wszystko wygląda trochę bardziej obiecująco. Jest więcej rzeczy, ale jeszcze widzę, że się nie otworzyli, a jest już godzina 12. Więc to mnie trochę zastanawia, o której oni tutaj otworzą. Ciekawa sprawa. Zagadałam trochę i się dowiedziałam, że o 1:00 wszystko otwierają, więc za godzinę, więc chyba sobie skoczę na jakieś picie. I tutaj jeszcze wrócimy, bo ostatnio było wiele więcej ubrań.
O, a teraz jesteśmy w takim w sumie spoko miejscu w Canggu. Jedno z takich, powiedzmy, ważniejszych skrzyżowań, tak mi się wydaje, ja to tak odbieram. Tutaj jest taka uliczka pełna restauracji. Tutaj jest na przykład włoska restauracja, a tam dalej jest jakiś steakhouse, jest jeszcze wegańska. No w każdym razie w tamtą stronę jest cała uliczka wypełniona restauracjami. Tutaj bardzo fajne miejsce. I tutaj tak samo możecie zobaczyć naprzeciwko restauracja. I tutaj w ogóle niedaleko mieszkała moja przyjaciółka 1,5 roku temu. Tak wyglądają tutaj niektóre uliczki. Nie jest najgorzej, bo wiem, że czasami komentujecie, że o, Bali jednak nie jest takie ładne. No, Bali to jest taki trochę rozpierdziel, ale ma swój urok. Tutaj teraz podjechałam do takich ładniejszych sklepików, takich powiedzmy butików. W sumie to jeszcze nigdy w nich nie byłam, ale słyszałam, że czasami można coś fajnego znaleźć, także zobaczymy, co mi się dzisiaj uda. Coś dzisiaj mało udane zakupy u mnie. Myślałam, że uda mi się coś znaleźć, ale nie leży to najlepiej. Robię chyba ostatnie podejście, bo już mi się nie chce jeździć. Idziemy na taki market, który nazywa się Love Anchor i mam nadzieję, że coś znajdę.
You try to change my mind again. Why don't you tell this to somebody who cares? And let me spread my wings again, floating in the air. I never thought it felt this good without. And I know, and I know, and I know, and I know you thought you'd see me cry again. Yes, I know, yes, I know, yes, I know, yes, I know you wonder why I'm acting so at ease.
No to wydaje mi się, że nie uda mi się znaleźć tego, co szukałam, ale na razie jestem no, na takim całkiem przyjemnym bazarku. Przymierzam teraz te spodnie, ale nie jestem do końca przekonana i czekam na spódnicę. Jest już pierwsza, więc wróciłam do tej miejscówki, do której podjechałam prawie na początku, ale widzę, że jeszcze nie wszystko się otworzyło niestety. O, sorry, <laughs> kamera mi trochę zwariowała. Kupiłam dużo rzeczy, których nie potrzebowałam, niestety. <laughs> No ale cóż, tak coś też się dzieje czasami. Ale mam nadzieję, że uda mi się kupić jakieś spodnie, bo spodni mi przede wszystkim brakuje, także trzymajcie kciuki. Pewnie się nie uda. To standard. <laughs> Nie udało mi się nic znaleźć. Ech, pokrzyżowali mi plany. <laughs> No, to nie udało mi się wszystkiego załatwić tak, jakbym chciała i nie mam też dzisiaj kawki. Zazwyczaj piję z wami kawkę, ale dzisiaj jest herbata.
Dostałam zalecenie od mojego dentysty, żeby pić dużo ciepłych napojów, żeby szybciej mi się zagoiło to wszystko to, co mam w buzi. No i trudno, nie udało mi się kupić tych wszystkich rzeczy, co chciałam sobie dzisiaj kupić. W sumie to nie kupiłam nic z tego, co zamierzałam. Ale udało mi się odebrać biżuterię, taką bardzo prostą, ale co zamówiłam kolczyki, takie zwykłe kółka, natomiast ja je bardzo lubię, to są powlekane złotem. I do tego kupiłam też jeszcze piękny naszyjnik, to jest zamówiony przeze mnie u naszego grawera. U naszego grawera, co ja mówię, nie u grawera, tylko u naszego producenta, który tworzy biżuterię pokrywaną złotem, więc to jest srebro ze złotem i różowy kwarc. Więc no, zadowolona jestem z tego naszyjnika. Ja sobie teraz trochę zamawiam dla siebie biżuterii, testuję ją przez jakiś czas. Jeżeli ona się przyjmie, jeżeli ja będę zadowolona, no to na pewno wprowadzimy ją do sklepu. I oprócz tego jeszcze, co ja sobie kupiłam, wcale nie jakoś tak dużo rzeczy, kupiłam zwykłe czarne spodnie, takie luźniejsze. <laughs> Także nic totalnie ciekawego. Nawet całkiem długie, co jestem zaskoczona, bo tutaj zazwyczaj mi trochę, no tak sięgają do 7/8 może długości nogi i kupiłam shorty. Takie bardzo rzucające się w oczy shorty. Normalnie takich rzeczy nie noszę, ale jest naprawdę spoko rozmiar, bo one są takie trochę za duże, więc dzięki temu moja talia będzie wyglądała na mniejszą. I podjechałam jeszcze do salonu, gdzie robię sobie paznokcie, ale się okazało jak na złość, że w poniedziałki i we wtorki jest nieczynne. No a dzisiaj jest akurat poniedziałek, więc obeszłam się smakiem, bo zrobiłam sobie taki świąteczny manikir, co tuż przed świętami, chyba z tydzień przed świętami i tak mi szybko paznokcie rosną, że no muszę powtórzyć, ale to nie jest ważne. Tak się cieszę, że dzisiaj wyszłam z domu na 4 godziny w ciągu dnia, bo po prostu naładowałam się energią, ale powiem wam, że i tak wróciłam zmęczona. Jest dziś 10 albo 11 stycznia, a ja od 1 stycznia to wyszłam może 2 razy na 2 godziny i tak poza tym to siedziałam cały czas w domu, <laughs> więc w ogóle jestem tak wykończona takim nic nie robieniem i też jestem osłabiona strasznie. Kurczę, wczoraj miałam taki ból tutaj w żuchwie, ale to taki w kościach ból, że miałam zablurowaną wizję na lewym oku. Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. Nie widziałam wyraźnie na lewe oko. Tak mnie aż ból taki mnie przeraźliwy złapał. Więc trochę dłużej mi się goi to wszystko, ale dziś jest, już mówiłam wcześniej, że był moment przełomowy i się okazało, że jednak nie był taki przełomowy. Natomiast dzisiaj już czuję naprawdę, że zaczyna wracać mi powoli energia. Więc mam nadzieję, że niedługo was po prostu gdzieś zabiorę, bo wiecie co, to jest takie przytłaczające siedzieć w domu. Tym bardziej, że mam naprawdę dużo fajnych tematów, którymi chciałabym się z wami podzielić, bo od czasu do czasu dostaję pytania, jak to jest, jak ja to zrobiłam, że jakby wbrew wielu osobom ułożyłam życie tak niestandardowo, tak na swoich zasadach, że nie przejmowałam się opiniami innych, jeżeli chodzi o to właśnie, że będę wyjeżdżać, że będę mieszkała w jakichś takich, no powiedzmy, Nie aż takich standardowych <laughs> miejscach, do których zazwyczaj się ludzie przeprowadzają po skończonych studiach albo po rzuceniu studiów, bo ja akurat rzuciłam studia, więc dużo mam Wam do opowiedzenia. Poza tym niedawno stuknęło mi 2,5 roku na Bali, więc to też jest taka fajna, chciałam powiedzieć, że rocznica, ale to w sumie nie jest do końca rocznica, gdzie można zrobić troszeczkę podsumowań, więc na pewno niedługo Wam o tym opowiem. Natomiast dzisiejszy ten mój odcinek to jest taka rozbiegówka leciutka. Jeżeli macie jakieś pytania też do mnie, to zostawcie w komentarzach pod filmem, dlatego że bardzo chętnie skorzystam z Waszej pomocy, bo postaram się Was zabrać na miasto i chciałam Was zabrać do restauracji, no ale ja nie mogę jeść jeszcze, znaczy jem zupy, więc na razie moje jedzenie ogranicza się do tego i czasami napiję się soku jakiegoś zielonego i to są tak naprawdę moje posiłki teraz, więc do wielu ciekawych restauracji chyba Was teraz nie zabiorę. Też myślałam, co na imprezę nigdzie Was nie zabiorę, no bo teraz nie piję alkoholu, bo czekam, aż wszystko mi się zagoi, a poza tym biorę leki przeciwbólowe, więc to byłoby trochę nierozważne. Na wycieczkę, no może bym Was gdzieś zabrała na wycieczkę, nie wiem, zobaczę, ale w każdym razie Wasze wszystkie pytania będą dla Was, jakieś sugestie będą dla mnie po prostu poratowaniem, dlatego że ja się męczyłam, bo nie mogłam przez 10 dni prawie mówić, a dodatkowo nie tylko, że nie mogłam mówić, to jeszcze miałam taki ból, że skupić się nie mogłam na niczym. I tak jak poprzednio miałam wyrywane zęby, to ból miałam, ale mogłam się skupić na wszystkim. Ja nagrywałam wtedy odcinki, nawet jak się źle czułam, ale to było jeszcze takie do wytrzymania. Natomiast teraz ja po prostu naprawdę nie mogłam zebrać myśli. I dlatego troszeczkę teraz byłam, znaczy teraz mam mniej pomysłów, bo jestem ograniczona, a mam dużą ochotę nagrywać. Także jeżeli lubicie moje gadanie i chcecie, żebym szybciej doszła do siebie, to pomóżmy sobie nawzajem, a obiecuję, że jak już się poczuję na tyle lepiej, żebym mogła się wybrać na jednodniową wycieczkę chociaż, no to na pewno jakoś to Wam odbiję i nagram na odcinki, o które prosicie od długiego czasu, czyli dokończymy dramę sąsiedzką, <laughs> to już taki stary temat, ale rzeczywiście no nie dokończyłam jeszcze tego i być może od lutego wrócimy do Top Model. Mam nadzieję, że to będzie dla Was dobra informacja, bo wiem, że dużo osób czeka na tę serię, natomiast raz ja chciałam zrobić sobie przerwę, żeby nie było takiego przeładowania, żeby nie było takiej sytuacji, że ja to robię na siłę albo wiecie, wymuszam po prostu te odcinki. Chcę jakby mieć taką świeżą energię, żeby to też dla Was było przyjemniejsze. A poza tym to teraz nie byłabym w stanie totalnie nagrać żadnego takiego dłuższego formatu, ani nie byłabym w stanie nic takiego bardziej konkretnego dla Was nagrać. Zobaczę, może wybierzemy się jutro na... A, jutro idę do lekarza na wizytę. Więc zobaczymy, czy wszystko się dobrze goi, ale coś czuję, że wszystko będzie ok, natomiast jeszcze wyczyścimy wszystkie te dziury, więc na pewno będę o wiele, wiele spokojniejsza. A tak poza tym, no to nawet teraz jak mnie leń dopada, to po prostu może Was na plażę zabiorę, co? Do jakiegoś ładnego miejsca po prostu i dziękuję Wam, że mogłam się dzisiaj wygadać troszeczkę z Wami o niczym. Wybaczcie mi, wybaczcie mi. Ten początek roku jest naprawdę dziwny, ale Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek była na tak długo wyłączona z normalnego funkcjonowania, bo kiedy to było? 2 lata temu? Rok temu, półtora roku temu. Półtora roku temu tak mi się zdarzyło w 2020 roku, że 2 razy byłam dosyć mocno chora. Przypuszczam, że przynajmniej raz miałam koronę, ale nie jestem pewna na 100% i mimo wszystko mogłam nagrywać, bo pomimo osłabienia jakoś miałam zachowaną taką trzeźwość umysłu, a teraz to mam tak, że po prostu no wczoraj mnie tak gałka oczna bolała od bólu, który jest w mojej żuchwie. Absurd, kompletny absurd. Także dziękuję Wam za cierpliwość i wybaczcie, że mnie trochę nie było, no ale jakbym miała Wam cokolwiek nagrać, to by było: o Boże, oko mnie boli, o Boże, szczęka mnie boli. To chyba byłyby bez sensu takie filmy, co? Pierwsze koty za płoty, zrobiłam dzisiaj rozgrzewkę, jeżeli pijecie kawkę, to smacznej kawki, ja kończę moją herbatę i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye.